Siemaneczko. Mamy dzisiaj 29 września. Dalej uprawiam. Talerzuję w sumie. Skończyłem tą działkę o powierzchni 33 hektarów. Tam na górce wyłania się Bartek T8. Tu mój zestaw. Jeszcze tylko do końca dojadę i już przejeżdżam na tamtą 200, co ja gadam, 209, na 90. W jednej działce, fajne pole. A co my tu mamy? Idę za miedzę zobaczyć. Pierwszy siewnik już dojechał na pole. Tam w oddali też tam Marcin skończył działkę o powierzchni 17 hektarów i przejeżdżamy na tamtą działkę, gdzie już na dwie tylko talerzujemy, bo trzecia talerzóweczka, raczej operator trzeciej talerzówki musi siać, Krzysztof u nas tam na gospodarstwie właśnie dosiewa, a ja przyszedłem tutaj do naszego flagowo-usługowego okrętu siewnego zobaczyć, co tu się dzieje. Pierwszy siewnik na polu dzisiaj już przyjechał. Zaraz jest w planach, żeby drugi przyjechał. Może dojedzie. Zobaczymy, jak to z czasem będzie. Nie wiem, jak to tam chłopaki zaplanowali. Siejemy tutaj po talerzówce New Hollandem T8 435 z Horschem Focusem. Tak to wygląda po siewie. Ładnie stalerzowane. Ładnie stalerzowane. Mówię, podejdę zobaczyć. Siejemy odmianę Rotondo w ilości 150 kg na hektar bez podsiewu nawozu. Tak, taka została decyzja podjęta, bo nawóz mamy tutaj, jak mówiłem. To jest nasz nawóz. Nie ma co tutaj teraz już dawać pod korzeń. I tak będzie część. No prątami jak będziemy siali, to będzie też bez nawozu, także Focusem też bez nawozu. Z tym, że Focus pod niego nie musimy tu na głęboko uprawić, bo Tomek sobie tutaj wpuści go głębiej, gdzieś tam też na 20 cm łapy sobie ustawi, też tą ziemię spulchni.
Zaraz zerkniemy tutaj, siejemy gdzieś na centymetr, no gdzieś na 1,5-2 centymetry. Tutaj ziarko leży, ziemia jest taka sypka, to <clears throat> nie ma obawy o to, że gdzieś nie domknie szczeliny czy coś. O, patrzcie, co znalazłem, kurde. Dżdżownica. Tu jedna, tam druga. No, no, no. Rzadkość na niektórych ziemiach spotkać dżdżownicę. Gdzieś tu by się przydało ziarenko odkryć. Później może podejdę, może później pokażę wam, jak zasypujemy siewnik, bo sypiemy przez Big Baya czy z przyczepy. Tu gdzieś ziarenka trzeba poszukać. Jest pierwsze ziarenko tutaj, a tutaj drugie ziarenko. Ładnie sobie leży. Ziemia jest wilgotna. Kurczę, znaleźć te ziarenka to masakra. Tomek naszą sprawdzoną tutaj metodą sobie pierw zasiewa ścieżki robi, potem środek wypełnia. Zestaw konkretną robotę robi. Powiem wam, dobrze to wygląda. Tomek też bardzo dobry operator siewnika siał. Chłopak na pierwszych, jakie przychodziły do Polski Focusach, to on już pierwsze Focusy upalał, że tak powiem. Czyli już tam wiele lat doświadczenia ma w tych sprawach. On dokładnie wie, jak go ustawić, wszystko.
A, bo to taki dzień.
Tutaj Tomek, operator, właśnie sprawdzał głębokość.
Zrobię ci taką pyszną.
Było trzeba cofnąć, bo zanim muchawa ruszy, to będzie pusty przestrzał taki.
Ekspresu w promocji.
Trzeba zawsze cofnąć.
W prezencie.
I z jaką prędkością, Tomku, siejesz?
Jedziemy 11 na godzinę przy obciążeniu 70% silnika.
11 tak, na godzinę 10,9 pokazuje.
Godzina 13.
Masz obciążenie silnika 85 chyba.
Tak to wygląda, tak monitor wygląda w Genesisie właśnie.
Uprawiacz jest wpuszczony na 22 cm.
Agregat na 22 cm jest puszczony.
Tak.
A na dwie komory, Tomek, zasypałeś siewnik, czy tylko na jedną?
Na jedno, bo siejemy po gorczycy, więc jest azot w polu.
Bez nawozu, tylko mi chodziło, bo jest możliwość, żeby można w drugą... Możesz razem rąk przyciszyć?
Z matematyki.
Bo jest możliwość, żeby w drugą komorę też wsypać, nie?
Tak.
Ale to na tylko jedną zasypałeś.
Mamy tylko jedną zasypaną.
Proszę?
Mamy zasypaną tylko jedną.
Jedną jest tylko zasypana.
Bo siejemy po gorczycy, a w gorczycy jest azot, nie? Tak.
No tak, tak, to nasz naturalny nawóz, najlepszy. Dobry poplon gorczycy to 30 ton gnoju nam zastępuje. Tak to właśnie wygląda, tak się prezentuje. Tomek sobie tutaj na komputerze ma ustawione, w którym miejscu ścieżkę mu pokazuje, tak?
Tak, ścieżkę technologiczną.
Na GPS-ie. I na początku sieje ścieżki, a potem wypełnia środek.
Tylko że ma traktor bardzo ciężki skręt i musimy robić na patencie.
Trzeba sobie jakoś radzić. Jest to duża maszyna, no ponad 400 koni. Skręt też jest ograniczony. Tak wygląda tam na GPS-ie. Bardzo ciekawie, fajnie to wygląda, jest to rozrysowane, pokazane tutaj. Interfejs jest bardzo czytelny. I ryjemy dalej. Ziarno na ile jest? Na 1,5-2 cm jest ustawione, tak?
Tak. Tak, już jest późno, a przy żytach głęboko nie można siać.
A jaką wydajność na hektar pokazuje? Gdzieś mniej więcej.
No już masz pierwszą stronę.
Tak zerkniemy sobie, jakie są możliwości tego zestawu.
Jedziemy na obrotach 1700, tak?
No 1600-700 obrotów silnika. Zużycie paliwa 14 litrów.
Tak.
I w jednym macie uprawę, można by powiedzieć siew nawozu i siew zboża za jednym zamachem.
Tak to wygląda.
Masz średnią oszczędność paliwa po 52 litry na hektar.
52 litry, średnia oszczędność paliwa. I kamerę też z tyłu tu macie, z prawej strony.
Masz, następną stroną jest nawigacja.
Nawigacja.
Tylny tuz.
Położenie tylnego tuza. To ile ty w tym roku, Tomku, zasiałeś? Tym zestawem ogólnie wszystkiego, gdzieś masz tam policzone?
Rzepaku 512 hektarów
Rzepaku 512 hektarów Tomek zasiał.
i 400 hektarów zboża.
I 400 hektarów zboża już nasiał w tym sezonie. Prawie zaraz 1000 pęknie.
Tak.
Naprawdę tutaj, mimo że jakiś tam wielka szerokość tej maszyny nie jest,
Jeszcze ciągnąć.
ale jest czym ciągnąć. Nadrabiamy to właśnie prędkością, że tak powiem. I można ładny kawałek zasiać. Ładny areał. Tam Marcin jeszcze z przodu ostatnie poprawki tutaj nakłada przed fokusem, bo żeby się po prostu tam było dużo trawy od łąki. Torf jest, żeby się po prostu tutaj nie ciągło zasiewnikiem, żeby się nie pchało i żeby tutaj właśnie Tomek się nie musiał męczyć z tym, bo to jak z gruberem czasami jest, z tym siewnikiem. I tutaj znowu kolejna ścieżka będzie robiona. Siewnik jeszcze, no co, bardzo dobrze też kopiuje teren. Z przodu ma koła podporowe, na których też się <clears throat> ustawia głębokość, żeby siewnik w poziomie pracował, bo jeśli będzie zły kąt maszyny, no to będzie maszyna bardzo topornie szła, no i też zwiększa rozcieralność łap i przyrządów w maszynie.
Marcin już się poprawi.
Zmniejszasz czy zwiększasz?
Zwiększamy nacisk.
Zwiększacie? Jeszcze tutaj Tomek mówi, że trzeba zwiększyć nacisk na sekcji. Dobra Tomku, ja uciekam do swojej pracy szerokości. Jeszcze tam Tomek dogląduje ostatnie poprawki, żeby to było wszystko bardzo dobrze zasiane. Powiem wam, tym zestawem trochę się nasiało na usługę. Znaczy nie ja, ale Tomek trochę tam pozasiewał, zwłaszcza rzepaku. Bardzo duży popyt jest na rzepak. Siewa się tą metodą. No a ja uciekam już do swojej pracy. Jadę dalej talerzować. Może później jeszcze tam podjadę, pokazać, jak zasypujemy to siewnik. No, także uciekam, bo chłopaki mnie gonią, a jeszcze mam ładny kawałek do stalerzowania. Nie ma to tamto, nie ma opierdzielania się. Fajnie to wygląda. Co któryś przejazd, pyk, pyk, pyk i dopiero środek wypełnia. Właśnie to jest fajne. Nie trzeba się kręcić, ósemek robić ani nic, tylko co któryś wjazd i robota ubywa. Trzeba naprawdę tym siewnikiem troszeczkę na takim patencie siać. To nie jest jak zwykły siewnik zbożowy typu Pronto czy tam jakieś inne maszyny. Jest to specyficzna maszyna, także trzeba nią trochę umiejętności wprawy, żeby to miało wydajność i zrobiło dobrą robotę. A ja uciekam do swojej pracy. Dojechał właśnie Krzysztof T7 z Horschem Pronto, szóstką, a my tu już mamy worki nasypane, przygotowane. Bierzemy tura i zasypujemy siewnik.
Nie ma opierdzielania się. Nie ma opierdzielania się. My działamy na grubo. Fajnie, bo tutaj mamy worki 500. Kurczę. Worki 500 to turem nie ma problemu z wrzuceniem ich. Nie ma problemu z wrzuceniem ich. Bo to nowe worki, no jest delikatny problem czasami, ale dajemy radę. Te to nowe worki to trzeba na patencie, choć rzadko kiedy. Ogólnie to jak sami, bo to sami bejcowaliśmy pszenżyto. Znaczy firma przyjeżdżała, nie? To powiem wam, staramy się sypać wszystko w worki 500. Żeby później ewentualnie jak trzeba na pole dowieźć, to żeby turem nie było problemu z wrzuceniem ich. Chociaż i tak mamy ramkę, ale to nowy worek, to nowy worek jest. To jest długi bardzo. Od razu Krzysztof zawiąże worek i ponasypujemy zaraz worki z pszenżytem dla Tomka. O, i następny worek złapany. Akurat w tym przypadku tutaj pszenżyto mamy luzem, bo jest na przyczepie. To akurat sobie sypujemy do tych begów 500.
Rok temu siany kwalifikat, w tym roku jest to drugi zasiew tych nasion. Tak to wygląda. Wtedy przyjeżdżała do nas firma ze Szczecinka, zaprawiała to. Ładne, czyściutkie ziarnko. Co zasypujemy jeszcze?
Nie, starczy.
Starczy?
Starczy, na 5 godzin starczy.
Da, jeszcze im dosyp tutaj. Ładnie, ładnie wyczyszczone, czyściutko.
Dobra, zabieraj to.
Nie będzie problemu z wysiewem. Dobra, odstawiam tam, nie? Na razie będziemy na jedną szóstkę siali. Druga szóstka to jest siewnik Wojtka. Druga szóstka jest na usługach, Mateusz nią sieje. Także tutaj Krzysztof będzie miał co siać. O, będzie trzeba chyba przyczepę podnieść do góry, bo widzę, że już mało co leci.
Dziękuję.
No jak? Włączaj tam. Paliwo przywiezione na pole. Dotankowujemy, tam trochę zostało jeszcze tego paliwa. Tam Kacper Marcina dotankowywał. Trzeba trochę dotankować resztę ze zbiornika i jedziemy dalej z robotą. Tutaj już przyjechałem na tą część. Tak jak mówiłem, te pole ma 90 hektarów, ono aż tam się ciągnie. Tam część zrobiłem, teraz tutaj chcę zrobić przy oczku. Później obrobię to, dojadę dotąd i później w tamtą stronę będziemy szli. Będziemy talerzowali. Chwila, moment się dotankujemy i jedziemy dalej z robotą. Nie ma opierdzielania się. Idę zobaczyć od razu jeszcze maszynę, czy wszystko cacy jest. Musi być cacy. No i tak działamy właśnie. A więc drodzy widzowie, chciałem wam tam pokazać pokrótce, jak to u nas siewy wyglądają. Gdzieś tam wyjazdowo. O kurczę, tu rów jest. No, a ja już zjeżdżam powoli, także co, no do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się, cześć.